Zapraszam na kanał ProGaraż, tam znajdziecie bardzo dużo poradników, informacji oraz ciekawych filmików. Załączam link w opisie wideo.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku o Hondzie. Właśnie robimy sobie te świece, które zacząłem robić w tamtym tygodniu. Eee, gaźniki. Na tą chwilę przysiądę sobie przy gaźnikach, żeby wszystkie komory pływakowe otworzyć, zobaczyć, co tam się w nich dzieje. Będę wam pokazywał na bieżąco. Później zakładamy nowe świece i patrzymy, czy ten sztrucel chodzi. Jak będzie chodził, no to mam już zamówioną uszczelkę pod ee, dekiel od zaworów, także będziemy to też zmieniać. No i będziemy patrzeć. Teraz biorę się za gaziory i lecimy z tym tematem. Już widzę, że tu zapowiada się bardziej dokładne czyszczenie z racji tego, że chyba z dwadzieścia minut próbowałem przepchać dyszę wolnych obrotów i naprawdę to strasznie ciężko idzie. No są tak zatkane, tak zaklejone w środku. No nie idzie tego za bardzo czyścić. Ta jedna przeszła, <laughs> następne to będzie ogień po prostu. O, coś się dzieje, nie? Coś się porusza na tym druciku. No nic, będziemy patrzeć dalej. Ważne, że te dysze główne są zatkane, przynajmniej w tym gaźniku tutaj. Resztę będziemy za chwilę oglądać, a ja dalej czyszczę. Tak wygląda to na tą chwilę. Dysza jest taka, że można już przez nią patrzeć, także elegancko. Opłacało się czyścić. Dysza trzydzieści osiem. Teraz składamy ten gaźniczek i lecimy z kolejnym. Komory pływakowe również do czyszczenia, ponieważ tu mieszka zło. Zobaczymy, czy będziemy wymieniać te uszczelki. No, są trochę już rozplaszczone, ale zaraz zobaczymy, czy to będzie trzymać, czy nie. No tu już nie za ładnie to wygląda. No, będziemy patrzeć. Jak nie, no to kupujemy nowe. Gaźnik numer dwa. Jak widzimy na załączonym obrazku, no nie wygląda to za ciekawie. Wszystko dosyć brudne. Dysze pewnie pozatykane. Zaraz będziemy patrzeć. Komora pływakowa również nie ma się czym pochwalić, jeśli o to chodzi. No uszczelki na razie zostawiam. Zobaczymy, czy będzie szczelne, mimo że to wygląda bardzo em, nieapetycznie, że tak powiem. Będę próbował mimo to, jak przestanie trzymać, to się to znowu wymieni, trudno. Nie będę teraz wszystkiego <laughs> zamawiał w sumie, bo się okaże, że on w ogóle i tak nie chodzi, bo coś jest tam wywalone. <coughs> Przepraszam. Także spróbujemy najpierw tak, jak najniższym kosztem. A jak będzie działać, to będę go robił pod siebie. Nie ma co tu fisiować. Rozbieramy gaźnik numer dwa.
Dobra, gaziory już wstępnie poczyszczone. Wszystko tu jest tak brudne, że zastanawiam się nad tym, czy czasem tego nie umyć najpierw, no ale zobaczmy, czy to w ogóle będzie miało prawo chodzić. Już kurde, jak włożę gaźniki, to też będzie już ciężko to umyć. Hmm, hmm, hmm. Może najpierw to poskładam, zobaczę, czy chodzi. Zobaczę, czy jest wyciek i wtedy znowu to rozbiorę, no. Nie przychodzi mi nic lepszego do głowy. Dwa razy podwójna robota, ale trudno. Przynajmniej będę wiedział, jak to zrobić następnym razem szybciej.